3 lata, odkąd nie palę papierosów. At all! Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich dzisiaj na zielonym tle, na taborecie. Fajny układ kamerowy, ponieważ nie palę już 3 lata. Nie ma nic głupszego jak facet, dorosły facet, rozkraczony w takiej pozycji, ale dzisiaj jest moja szczęśliwa data, dlatego że dzisiaj mijają 3 lata, odkąd rzuciłem palenie. Palenie pomogła mi rzucić Sandra Bullock, ale o tym za chwilę. 3 lata. 3, 3. Oddycham pełną piersią. Już, no że wiem, że rzężę, ale wiecie, jak rzęziłem wcześniej? 3 lata minęło. Nie palę nic. A były różne sytuacje skłaniające do zapalenia papierosa, bo i był alkohol, i nerwy, i emocje, i kaweczka, i stresy, i rozmowy przy papierosie na imprezie przed lokalem. Wszystko było, a ja czysty jak łza. Znaczy wiecie, są też słabe strony tego, ponieważ na przykład straciłem jeden żart. Kiedyś jak jeszcze paliłem, to zawsze otwierałem program i w kabarecie mówiłem, proszę Państwa, bardzo się cieszę, bo udało mi się w końcu rzucić palenie. Jak ktoś tam z sali pytał, no a jak długo już pan nie pali? Ja mówiłem zawsze, no wiecie co, czekajcie, to jest już taka okrągła cyfra, za 4 tygodnie mija miesiąc. <laughs> Więc dzisiaj powiem wam, jaka jest metoda na rzucenie palenia. Dzisiaj wam to powiem, ale zanim do tego dojdzie, najpierw mój film profilowy, który w nocy zmontowałem, wreszcie mi się udało, ponieważ od 2 tygodni się przymierzam, żeby zmienić trochę film profilowy, ale jak wiecie, też zmieniłem trochę profil swojego kanału, ja się zmieniłem trochę, no więc chciałem zmienić film. I ocencie, czy to jest mniej więcej adekwatny film do tego, co ja na tym kanale teraz wyprawiam. To zaczynamy od filmu.
Stolik jeszcze tylko trzeba zaolejować, ale myślę, że efekt jest piorunujący jak szklanka spirytusu na czczo. To jest kanał o mnie trochę, o moim majsterkowaniu, o mojej pasji, o moim życiu. Wszędzie macie dostęp do domu, do samochodu.
Cieszę się razem z wami moim nowym samochodem.
Żonę wam pokazuję, dzieci.
Któż z nas nie zna takiego widoku? Trzeba nałożyć olej konserwacyjny, tylko go podtrzymać trochę dłużej, bo właściwie różni się tylko tym, że jest rzadszy.
Jakie to poddasze, jakie rodzaje ocieplenia, czy płyta OSB, czy deskowanie, czy otwory wentylacyjne, to już jest zadanie dla dekarza, dla projektanta. Czasami żartuję z tego, z czego mam ochotę żartować. 10. piętro, facet podchodzi do drzwi, puka, tam otwiera jakaś kobitka, facet mówi: dzień dobry, przepraszam bardzo, czy tylko u mnie nie ma wódki, czy w całym bloku? Co jeszcze musi podrożeć, żeby oni się kapli, że coś jest nie tak? I dzisiaj wymyśliłem. Karma dla kota musi podrożeć. Wtedy się na pewno zorientują.
Jak tutaj jestem i mam samochód, to zawsze coś wypijam, ponieważ jak sobie zdam sprawę, że ci wszyscy ludzie naokoło mnie jeżdżący mają po pół promila we krwi, to sobie myślę, strach na trzeźwo siadać za kierownicę tutaj. Tu są oczy. To wraca do morza. Żeby zrobić taką nierówną deskę, trzeba mieć nierówną deskę w garażu i nierówno pod sufitem. Wiem, że to głupio wygląda, ale co mam zrobić? Teraz jeszcze zgasimy światło. Pyk, pyk. I jest pięknie. Ten kawałek przeleciał mi nad głową, ale było o tyle. W drugim pomieszczeniu stanie się za chwilę coś, co utrzyma na pewno waszą uwagę. Zostało mi 5 sekund. Pamiętajcie, zawsze trzeba malować w masce. Wspaniała wilgotność, wspaniałe zadymienie i cudowne żeberka.
No i tym sposobem powstał ogród zimowy, ale to jednak cały czas jest plener.
Śpieszmy się kochać jesiotry, tak szybko odchodzą.
I powinno działać to tak. O! Udało się. Krzesło się przydało, które kiedyś zrobiłem. Myślałem, że się do niczego nie przyda, a okazuje się, że fajne i pasuje. Grama wiórówki w tym nie ma.
I każdy kolejny mebel był inspiracją dla następnego. Postanowiłem, że będę po każdej realizacji, po każdym filmie oddawał wam to, co zrobiłem.
Na Allegro, na Allegro. No i w tym roku 500 000 subskrypcji pękło. Po prostu co wchodziłem na jakąś stronę, to klikałem subskrybuj, subskrybuj. No i tak do tego 500 000 doszedłem. Dla uwagi po nieuwadze mówił domowy ebenista.
Film już za nami, komentarze bardzo proszę pod spodem. A teraz, jak rzucić palenie? Właściwie w jedną noc. Skorzystajcie z tego, co wam za chwileczkę powiem, ponieważ ja poświęciłem na to 35 lat. To jest coś, co przelatuje bardzo szybko, ale potem jak już przeleci, to jest bardzo żal, bo nie ma tego jak odzyskać. Jeżeli mówię teraz do palących, to wiecie, o czym mówię. Jest nawet powiedzenie, że rzucenie palenia jest bardzo łatwe. Sam rzucałem wielokrotnie, poszło świetnie. To jest stary żart, który wszyscy powtarzają <laughs> i z takim uśmiechem przyklejonym, <laughs> ale niestety to jest prawda. Teraz wam powiem o metodach nieskutecznych na mnie. Pierwsze, co człowiek robi, to się usiłuje posiłkować jakąś pomocą. I to z tym jest, bywa różnie, bo wiecie, przerzuca się wtedy odpowiedzialność na tą pomoc. Jeżeli bierzesz plastry, tabletki, no to od razu one mają za ciebie załatwić sprawę. Nie, one nie załatwiają sprawę. Mało tego, <laughs> powiem wam, jak u mnie to wyglądało. Plastry. Miałem wtedy około 30 lat. No i kleiło się je tu gdzieś na plecach. Grałem w teatrze, więc mi tam Beatka rano przyklejała gdzieś z tyłu, żeby w razie czego nie było widać tu z przodu. Ja przeczytałem instrukcję do tych plastrów, że tam było ostrożnie, bo te plastry mogą powodować jakieś tam Alergie, stany emocjonalne, zawały serca, ludzie no, mogą różnie reagować, także tam przestrzegają. Oczywiście taki dupochron sobie zapisali, ale ja to przeczytałem częściowo, no i tak przyklejałem te plastry i tak czekałem, czy będę miał jakąś reakcję, czy nie. No i kiedyś jadę sobie już tam któryś dzień tych plastrów, nie palę, plastry przyklejam, poddenerwowany człowiek taki chodzi, jadę samochodem i nagle w tym samochodzie jadę i czuję, słuchajcie, mam wylew. Tak mi zaczęło uderzać do głowy coś, pulsowanie, serce, krótki oddech, więc kurczę, gdzieś tam do teatru poszedłem, do kogoś, mówię, weź, odklej mi te plastry, bo działa, człowieku, żebym już, ale nie mogłem już powietrza złapać, jak to mówiłem. No i tam ktoś mi to usiłuje tam oderwać tam w teatrze i mówi, ty, ale gdzie masz ten plaster? Ja mówię, no gdzieś tu z tyłu jest. I słuchajcie, on mówi, nie masz żadnego plastra. I wiecie, co się okazało? Potem z Beatką konsultowałem rano, jak prosiłem, żeby mi przykleiła, to ona coś tam sobie robiła, miała mi przykleić coś tam, ja coś się zagadałem z kimś, coś tego, potem i wyszedłem i ona mi tego plastra de facto nie przykleiła. I rozumiecie, zadziałało u mnie, a mózg jest przesyn, jak chodzi o rzucenie palenia. To on tutaj decyduje, on najbardziej. My chcemy rzucić palenie i tam sobie coś wymyślamy, a on, no ty skurwielu, będziesz rzucał, to ja cię tak, to ja cię tak. I on mnie załatwił wtedy tym atakiem serca, tylko debil nie widział. Nie widział, że plastra nie mam. Tabletki, podobna sytuacja. Też tabletki żarłem gdzieś tam, ale to nigdy nie pomagało. Następna rzecz, książka. Kolega mi kiedyś powiedział, który rzucił palenie i nie pali, powiedział, stary, przeczytaj tę książkę. Ja przeczytałem i na drugi dzień po prostu odłożyłem, rzuciłem palenie. To ja się tego złapałem po prostu jak tonący brzytwy, bo wiecie, wiadomość od kogoś, komu ufasz, działa na ciebie. Więc tą książkę natychmiast zdobyłem. Gdzieś ją zaraz wyświetlę, żeby dobry tytuł tego przekazać. I zacząłem tą książkę czytać. I powiem wam, a propos mózgu, który jest przepieron, i on wiedział, że ja tą książkę czytam. A tą książkę zacząłem czytać i powiem wam, że zacząłem rozumieć te rzeczy. Ona jasno, przejrzyście mówi o tym, co kieruje naszym paleniem. I tak naprawdę ta książka cały czas zmierzała do opisania tego skurwiela tutaj, który tam... I on to czuł. Więc nie uwierzycie mi, albo musicie mi uwierzyć, że ja tej książki nie dałem rady przeczytać, ponieważ ta książka uświadamiała mi, że ja rzucę palenie. Naprawdę, ta książka uświadamia to. Ale mój mózg jest silniejszy dużo ode mnie i mi odrzucił tą książkę. Ja jej nie skończyłem, nie dałem rady czytać. Coraz rzadziej miałem czas, żeby ją dokończyć. I ta książka na mnie nie zadziałała, wyobraźcie sobie. Ja ją gdzieś zgubiłem nawet, zostawiłem w hotelu. Nawet nie wiem, czy ja ją zostawiłem. Czy ją skurwiel w nocy mi czegoś nie, ręki nie wyciągnął, gdzieś nie wsadził pod kołdrę. Nie mam pojęcia. Książka była znakomita, naprawdę, ale na mnie nie działa, bo mam gościa mocniejszego w głowie.
Następne etapy to było rzucenie palenia poprzez ograniczenie, bo przecież po co rzucać? Można ograniczyć. O, fajnie możemy na przykład, jak się pojawiły te elektroniczne pierwsze, takie pierwsze, co olejek się wlewało, no to, że będę to palił. Więc oczywiście skutek był taki, że paliłem 2 razy więcej, to znaczy normalnie analogowe paliłem tam, gdzie można było palić, a tu coraz mniej miejsc do palenia, bo takie już czasy zaczęły być, więc tam, gdzie nie można było palić, to sobie w te olejki wlewałem i... Słuchajcie, ja cały dzień jarałem. To było fantastyczne. To rzucenie spowodowało, że ja byłem tak, już tak harczałem po prostu, że ja... Żona mówiła, że mnie poznaje, jak chodzę po schodach, bo była masakra. Więc to rzucenie palenia nie działa. Elektroniczne gadżety i tak dalej, bo to jest tylko koleś cały czas mówi, no dobra, <laughs> super, będzie elektroniczny, dobra, dobra. Nie palisz, to zdrowsze już masz, tak? Oczywiście, tak, tak. Więc to nie działa. Następny etap rzucenia. Dobra, to się tędy nie da, ale przecież mogę ograniczyć, na przykład i będę słabsze papierosy palił i w ogóle te cienkie. Takie pojawiły się, palacze wiedzą, te cienkie, nie będę Mark wymieniał, bo Marek nie będę wymieniał, bo wiecie, o co chodzi. Fantastyczny pomysł, wiesz? Ja teraz palę, wiesz, takie cienkie, one mają bardzo mało nikotyny. W ogóle, słuchaj, i substancje smoliste, zobacz sobie, zobacz sobie. I ja takie... No i jak skutek był taki oczywiście, że się paliło 3 razy więcej tego, bo to było cienkie, to się człowiek ciągnął, słabe, to się nie czuło w płucu w ogóle, mózg mówi ciągnij! Ja ciągnę, a tu nic, uszy mi wciągało do środka, no więc 3 paki dziennie, 4. Masakra, powiem wam, nic to nie dało kompletnie, natomiast palenie już było w coraz większym zakresie. To spowodowało jedną rzecz, że przestałem palić analogi, te gwoździe, bo mi te już te cienkie mi smakowały bardzo. Kasowo nie muszę wam mówić, ile to kosztuje, bo wiecie, ile kosztuje paczka takich papierosów. Więc jak już były 2, 3, 4 paczki, ponieważ ja się budziłem rano, złapałem się na tym, ja myślę, że przez to rzuciłem trochę. Się łapałem na tym, że ja musiałem mieć w jednej kieszeni, w drugiej, trzeciej, w samochodzie, w schowku, musiałem mieć zapas w domu, w warsztacie, wszędzie musiałem mieć fajki na zapas. A jak w nocy się orientowałem, że palę, coś pracuję wieczorem, bo oczywiście przy pracy fajka jest nieodzowna. Przy pracy. Mózg mówi, musisz mieć fajeczkę, bo wtedy lepiej ci działa to wszystko i w ogóle taki mądrzejszy jesteś, w ogóle wyluzowany. Tak cały czas podpowiadał skurwiel jeden. Więc w nocy, jak pracowałem, to jak mi się kończyły papierosy, widziałem, że już mam tylko 10, bo tam 20 było w tej parce, 10, to mi się zaczęły ręce trząść, mówię, kurde, piwo wypiłem, jak mi się skończą, to nie będę mógł na stację pojechać. Słuchajcie, taka histeria była z tymi fajkami. I naprawdę chciałem się już tego pozbyć, tego gówna. I było... Powiem wam szczerze, ja już sobie pomyślałem w pewnym momencie, że już paląc te trzy, nawet nie chcę wam mówić, bo to ja teraz jakby namaszczę, nie mówię namaszczę, tylko będę legitymizował kosmiczne ilości palenia. Ja paliłem 3, czasami 4 paczki papierosów. Jak doba była zamknięta niespaniem prawie, no to te 4 prawie podchodziło pod 4 paczki.
Nie zawsze oczywiście. No ale jak palisz 4 czasami, to już jak będzie dzień, że palisz 2, o jak dzisiaj mało paliłem, nie, to właściwie chyba rzuciłem. No tak się to dzieje. A no przecież mało palisz, 2, dawaj. Może 2 to super. Cały czas koleś ci to podpowiada. I słuchajcie, kiedyś siedziałem w domu wieczorem, prawie że płakałem, dlatego że ja już wiedziałem, harcząc, wiedząc ile wydaję na papierosy, że albo ja te papierosy rzucę, albo zaraz one rzucą mnie. Palenie rzuciłem dzięki koledze, który opowiedział mi swoją historię rzucenia. Niezwykle prostą. Ja mówię, Wacek, pozdrawiam cię serdecznie, gdybyś to oglądał. To dzięki tobie. On mówi, słuchaj stary, rzuciłem, wiesz jak? Tabletkę i uwaga, ale nie ta, to jest nieważne, która tabletka, która marka. Jakakolwiek tabletka, która tam niby tam zastępuje nikotynę, coś daje ci placebo, nie wiem, że masz tabletkę. To jest ważne. On akurat mi polecił Tabex. Ja ten Tabex kupiłem, mówię tylko stary, nie bierz tak jak oni każą, bo te tabletki, oczywiście to jest kasa, no to oni każą, w pierwszy jak zaczynasz rzucać to 8, bierz, potem zmniejszaj dawkę 7, 6, 5, 4, 3, 2, a potem jeszcze weź 8, 8, 8, 6, także pół roku musisz to kupować i on mówi tak, kup sobie taką paczkę i załóż sobie jedną rzecz, że nie palisz, ale w momencie jakby cię przyszła ochota, to daj sobie awaryjne 10 minut. Będziesz miał ochotę zapalić, daj sobie 10 minut, weź tabletkę i zobaczysz, co będzie dalej. I słuchajcie, ja tak zrobiłem. I teraz jak wygląda sytuacja? Wypaliłem wszystko, co było w domu. Przynajmniej tak mi się wydawało. Na szczęście nie znalazłem wszystkich paczek, bo ja chowałem w różne miejsca, tak jak wiewiórka. Chowałem, a potem nie wiedziałem gdzie. Wypaliłem to, co tylko znalazłem. Tak się najarałem, wiedząc, że już na drugi dzień jest decyzja, że nie palę. Coś spadło u góry. Wiedząc, że nie palę, położyłem się spać. Słuchajcie, pompka tak napierniczała i mówię, nie zasnę po prostu od tej ilości papierosów, od nerwów i w ogóle byłem przekonany, że nie dam rady rzucić. Pomimo, że taką ilość papierosów wypaliłem, skurwiel mówił, a tam prześpisz się rano, kawkę wypijesz, zajaramy. I włączyłem sobie telewizor, nie mogąc zasnąć i nad ranem, wyobraźcie sobie, był film z Sandrą Bullock. Sandra Bullock grała w nim alkoholiczkę.
The story of a woman
If I'm gonna do this, everything has to be different.
and the first 28 days.
Ten film mnie uratował. Sandra Bullock rzucająca alkohol. Ona miała skurwiela. Innego skurwiela, który mówił jej dokładnie to, co mój. I w ogóle mój skurwiel mówił mi, przestań patrzeć na ten film. Ja mierzyłem się z dokładnie podobnym problemem jak ona. To jest to. Ten film po prostu dał mi tyle siły, zasnąłem, nie wiem, to było w pół do szóstej rano, już było na pewno świtało. Ja byłem potwornie zmęczony, przepalony, ale słuchajcie, byłem tak mocny tym filmem. Tym filmem, tą wiedzą, że mam tę tabletkę w razie czego i taką nadzieją, że mi się uda. Wstałem, słuchajcie, odpaliłem wrotki i już nie będę wam teraz kontynuował tej opowieści, bo pierwszy dzień, pierwsza kawa, brak papierosa, dobra. Drugi dzień, trzeci, okej, szło dobrze. Co jest ważne, poszczególne etapy, kiedy pierwszy raz zderzasz się, to jest bardzo ważne, na to musicie uważać. Pierwszy raz zderzasz się z sytuacją, kiedy nie palisz, a zawsze wcześniej paliłeś. I łączysz te sytuacje, czyli wiadomo, kawa poranna. Zawsze kawa, fajeczka, kawa, fajeczka i teraz uważaj. Pierwsze zderzenie, pierwsza kawa bez fajki jest dramat.
Po co ta kawa w ogóle? Nie ma sensu pić kawy. Natomiast już druga, trzecia kawa już dobra, jest bez histerii. Przeżyłem pierwszy moment. Następne zderzenie. Jakaś sytuacja stresowa, gdzie zawsze jakiś stres. Pierwsze to był papieros i dobra. No już się uspokajałem. No więc pierwszy stres, który mnie tam trzepnął, faktycznie mocno przeżyłem, bo chciałem tego papierosa. Nie, ale dałem radę, bo wiedziałem, że skurwiel, a nie tak naprawdę prawdziwa potrzeba. No i tak po kolei wiele różnych sytuacji, alkohol pierwszy oczywiście, impreza, no jak to nie za... No, wszyscy palą. Nie wiem, no wiadomo, te sprawy, niektórzy mówią, że po tych sprawach bardzo lubią zapalić, więc... No ale za pierwszym razem było faktycznie trudno, ale potem dajcie spokój, ludzie, po co tracić czas na palenie? No i przyszedł ten moment, kiedy trzeba, o którym mówił Wacek, mówi, jakbyś miał ochotę zapalić, jakby ten moment przyszedł, to tabletka. I przyszedł taki moment, bo przypominam, o czym powiedział Wacek, tabletka jest potrzebna po to, że jeżeli już masz ten przebłysk, żeby zapalić i musisz zapalić, albo ci się wyda, skurwiel ci mówił, musisz palić, będziesz palił. Jak ci skurwiel to mówi, to ty mówisz skurwielowi wtedy tak, wezmę tabletkę i zapalimy, okej, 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 biorę tabletkę, 10 minut i zajaramy, okej, oszukamy system. I bierzesz tą tabletkę, jak bierzesz tą tabletkę, to dajesz sobie czas. Dajesz sobie czas ze świadomością, że zapalisz tylko za 10 minut. Skurwiel nie jest na tyle cierpliwy. Po 10 minutach mówi, wiesz co, wal się na ryj. Teraz to już nie musimy palić. I nie zapaliłem po tych 10 minutach. Naprawdę nie zapaliłem. Wiecie dlaczego? Ja już nie paliłem wtedy, nie wiem, z tydzień pewnie. I z chytrości nie zapaliłem. Tak mi było szkoda, że już tydzień nie palę. Te 10 minut minęło, skurwiel się obraził, a ja mówię, dobra, nie palimy dalej. Bo po co? No i potem już jest tylko łatwiej. Jeżeli się zrozumie te mechanizmy, to potem już jest coraz łatwiej. Zresztą ja już wiedziałem właściwie po kilku miesiącach, że ja już nie wrócę do papierosów. Jak mnie się udało zrozumieć, że skurwiel jest moim największym wrogiem, teraz się bardzo lubimy zresztą. On jest ho, ho, ho. Zobaczcie, jest korelacja pełna, prawda? Więc każdy niech dojdzie do ładu ze swoim współlokatorem i myślę, że sukces gwarantowany. Dziękuję, strasznie się rozgadałem, ale temat wart chyba był wysłuchania, zwłaszcza u tych, którzy mają taki problem, jaki ja kiedyś miałem. Dlatego poświęciłem temu odcinkowi więcej czasu, bo wiem, że warto. Nawet jeżeli jedna osoba rzuci palenie, to warto było ten odcinek nagrywać. Dziękuję bardzo. Życzę, żeby Wam się udało pozbyć nałogów. Oczywiście nie wszystkich, bo coś sobie trzeba zostawić dla przyjemności. No a poza tym na coś umrzeć trzeba. Kochani, dziękuję bardzo. Byleśmy nie umarli z przemęczenia przy pracy, czego i sobie życzę i zapierniczam do warsztatu. Pozdrawiam, do zobaczenia.